Hej, hej, witajcie w kolejnym teście podkładu i dzisiaj zapraszam Was na test podkładu wysokopółkowego. Ostatnio testowałam trochę drogeryjnych podkładów, było Eveline, był Rimmel, był Max Factor, potem był ten bardzo nieudany podkład z Be Perfect, który w zasadzie nie wiadomo, czy jest podkładem drogeryjnym, czy jest podkładem wysokopółkowym, bo on kosztuje w okolicach stówki i na przykład Affect też w okolicach stówki i zawsze się zastanawiałam, w której playliście powinnam umieścić tego typu podkłady. Czy to jest podkład wysokopółkowy, czy to jest podkład drogeryjny. Bo z kolei podkład Max Factor można kupić za 70-80 zł w drogerii, no a Be Perfect czy też Affect na przykład też można kupić za 80 zł, tylko że w internecie. I takie mam właśnie zawsze dylematy. Natomiast z tym podkładem no nie mam dylematu, jest to ewidentnie podkład wysokopółkowy. Jak już wiecie po tytule, mówię o podkładzie Bobbi Brown i ja mam tutaj podkład Skin Longwear Weightless Foundation z SPF-em 15. Jest to podkład, który jest full cover oraz Oil Free Shine Control. Czyli ma być to podkład generalnie przeznaczony dla mojego typu skóry, czyli właśnie taki podkład, który będzie kontrolował wydzielanie sebum, nie będzie się świecił w ciągu dnia i będzie ładnie i delikatnie i tak wiecie, weightless, tak? Czyli tak lekko wyglądał na naszej skórze. Tak więc przeczytam Wam teraz w ogóle, co jest napisane na stronie Douglasa, ponieważ ja go w ogóle kupiłam chyba jeszcze w grudniu, kiedy Zmalowana miała z Bobbi Brown promocję i jakąś tam współpracę miała i była promocja, było minus 30% na te podkłady. I ja go wtedy właśnie złapałam. Ja go mam w kolorze Porcelain, czyli ten najjaśniejszy, w teorii stopień krycia intensywny. Typ skóry, skóra tłusta oraz normalna, efekt matowe wykończenie, satynowa gładkość, właściwości wodoodporny, ochrona UV, bo mamy tutaj ten SPF 15, ale no nie oszukujmy się, ochrona UV w podkładach to w ogóle jest jakiś śmiech na sali. Zwężający pory, pielęgnujący, długotrwały, retuszujący, nadający odcień, nawilżający. Kto to tłumaczył te właściwości? W każdym razie, jeśli chodzi o ten podkład, to jest to podkład o 16-godzinnej trwałości, oferujący średnie do pełnego poziomu krycia. Zapewnia skórze naturalne, wielowymiarowe, matowe wykończenie, które gwarantuje jej komfort, a zarazem pozwala skórze oddychać. Produkt jest dostępny w 42 odcieniach, tralalala, tralalala. Powstająca w wyniku szybkiego procesu łączenia na zimno jedwabista emulsja pozwala skórze <laughs> kontrolować poziom sebum oraz idealnie stapia się z rzeczywistym odcieniem pigmentów skóry. Dzięki zawartym w podkładzie składnikom odżywczym skóra jest niezwykle gładka. Przetestowany w warunkach skrajnie wysokich temperatur i wilgotności 16-godzinna formuła jest odporna na pot oraz wilgoć. Elastyczne krycie nie zbryla się, nie pozostawia smug i zachowuje autentyczny wygląd. Czyli w teorii wiecie, jest to taki podkład, który właśnie będzie wyglądał jak nasza druga skóra, będzie taki elastyczny, będzie pracował z naszą skórą, więc nie powinien się gdzieś tam, nie wiem, kruszyć, pękać, wchodzić w linie mimiczne i tak dalej. Generalnie jest tu bardzo dużo jeszcze treści na stronie Douglasa, więc pozwólcie, że nie będę tego wszystkiego czytać, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Przeczytałam po prostu te takie najważniejsze rzeczy.
Tak jak wspomniałam, ja go kupiłam właśnie w promocji, już nie pamiętam za ile, bo to było 3-4 miesiące temu. Pojemność to jest 30 ml standardowo. Mamy szklane takie matowe opakowanie oraz normalną, klasyczną pompkę. Nie jest to pompka no, airless, ta, jak to się nazywa, próżniowa, no bo mamy szklane opakowanie, więc to chyba w szklanych opakowaniach próżniowej pompki się chyba nie da zamontować, chociaż może się da, ale generalnie tutaj nie mamy. Tak więc tyle tytułem wstępu, jeśli chodzi o ten podkład. Zapraszam Was na swatche. Zobaczcie, jak ten kolor właśnie ma się do innych kolorów jasnych podkładów, które mam w swojej kolekcji. No i oczywiście potem do nakładania ze zbliżeniami, żebyście zobaczyły, jak ten podkład wygląda na mojej skórze. No to przechodzimy do swatchy i na początku jest podkład Bobbi Brown w kolorze Porcelain. Następny podkład to jest Tarte Foundcealer w kolorze 8B Porcelain Beige. Dalej mamy Estee Lauder Double Wear w kolorze 0N1 Alabaster. Następnie Fenty Beauty Pro Filt'r Foundation w kolorze 100 i na końcu podkład Sephory 10 Hour Wear Perfection Foundation w kolorze 3 Light. No dobra, to czas nałożyć podkład. Jest 8:48. Tak więc jest jeszcze całkiem wcześnie. Jestem zadowolona, że tak wcześnie zaczynam. Zepnę sobie tylko tutaj włosy, żeby mi nie leciały. O, no, nieważne. Wygląda jak wygląda, ale przynajmniej nie leci na twarz. Więc podkład jest w szklanej buteleczce z pompeczką, tak to wygląda. I wycisnęłam dwie pompki, bo on jest dosyć gęsty i zauważyłam, że akurat w przypadku tego podkładu to dwie pompki są dla mnie ok. Używam sobie Beauty Blendera i rozpracowuję tak, wiecie, tutaj na wierzchu dłoni, żeby nie walić od razu prosto w twarz. O, i sobie nakładam. Jak widzicie, mam takie czerwone kropki, tak więc podkład będzie miał się przynajmniej na czym wykazać. Zobaczymy, jakie będzie miał właściwości kryjące, bo wcześniej jak go testowałam, no to nie musiałam tak testować właściwości kryjących, bo nic takiego mi się tutaj nie działo. A dzisiaj rano obudziłam się z takimi czterema kropkami, tak więc w ogóle wow. I ten podkład jest bardzo gęsty, w porównaniu na przykład z bardzo gęstym podkładem BPerfect, który ostatnio testowałam, no to ten ma zupełnie inną, może no konsystencję też, ale zobaczcie, że ja już praktycznie wszystko zebrałam i tutaj jest mi naprawdę bardzo ciężko nałożyć ten podkład powiedzmy w małych ilościach, bo ja mam wrażenie, że niby ma mieć duże krycie, ale jednak jak się go nakłada, to on takiego jakiegoś spektakularnego krycia to nie ma, no bo zobaczcie, dwie pompki mam rozłożone na całą twarz. Beauty Blender aż tak dużo nie wpija, no troszeczkę tak, no wiadomo. Jeszcze jest czarny, więc tym bardziej widać, wiecie, jasne smugi podkładu, ale no na przykład tutaj zostało, tu zostało, tu zostało, tu zostało, już w ogóle tak Prawie że symetrycznie te kropki mam, nie wiem co jest. Może muszę zmienić na przykład poszewkę od poduszki i to już jest sygnał. W każdym razie tak ten podkład właśnie wygląda i widać, że no nie zakrył tych tutaj elementów. Ja może sobie użyję po prostu trochę korektora, wyłożę go <clears throat> na dłoń. To jest Tarte Ultra Creamy w kolorze 12B i weźmiemy sobie pędzelek i pędzelkiem, tylko że ten korektor jest troszkę za jasny i w sumie nie wiem, czy aż tak bardzo potrzebuję, żeby zakrywać te kropeczki. Nie muszę mieć jakiegoś spektakularnego, pełnego krycia. Więc wezmę sobie ten korektor, ale nie tym pędzelkiem, tylko tym moim ulubionym, czyli Rare Beauty. Już się do niego tak przyzwyczaiłam, że teraz ten z Zoewy mi się wydaje twardy i sztywny. I nałożę korektor właśnie tu wewnętrzny kącik. O. I jeszcze zanim sobie go przypudruję, to przybliżę Wam się, żebyście zobaczyły, jak ten podkład wygląda na twarzy. On, widzicie, ma takie moim zdaniem bardzo naturalne wykończenie. Znaczy nie świeci się jak bardzo mokry podkład. Nie jest super turbomatowy, żeby momentalnie gdzieś tutaj jakoś, nie wiem, zastygał i wiecie, robił nam Saharę na twarzy. Moim zdaniem on ma bardzo fajne właśnie takie naturalne wykończenie. No, korektor po prostu to nie jest ten kolor, tak? Takim kolorem się nie przykryje, wiecie, różnych kropeczek. Musiałby być lekko ciemniejszy korektor, ewentualnie w kolorze właśnie podkładu. A korektor jest jednak bardzo, bardzo jasny, tak więc nawet nie próbuję tych pozostałych kropek nim przykryć. Więc tak to w tej chwili wygląda. Tak się zastanawiam, może by troszeczkę tego korektora dołożyć właśnie tutaj na brodę, ale to wezmę sobie na Beauty Blender. O, tak dosłownie odrobinę. I tylko tutaj właśnie ta moja dupka brody. Moja broda ma dupkę. I troszeczkę sobie to tak podoklepuję, żeby właśnie to nie było takie jasne. O, okej. Dobra. I teraz czas na podkład. Testowałam go z różnymi podkładami, jak z pudrami, nie podkłady, z pudrami, czas na puder. Testowałam go z różnymi pudrami, jak to zazwyczaj jest mniej lub bardziej matującymi. Dzisiaj weźmiemy ten bardziej matujący, bo chciałam też troszkę tańszy, bo jednak faktycznie to już się powtórzyłam, nie mówiłam tego chyba. Mówiłam to w haulu, ale nie mówiłam tego jeszcze w teście podkładu. Teraz będę starała się znaleźć jakiś fajny właśnie puder taki do codziennego użytku, troszkę tańszy niż Anastazja. Chociaż Anastazja jednak bardzo mi odpowiada, bo jest właśnie lekka, fajna i dosyć dobrze się sprawdza do testów. No ale dzisiaj weźmiemy właśnie Paese ryżowy. On jest co prawda no jednak bardziej matującym pudrem, natomiast weźmiemy go po prostu w małych ilościach, delikatnie. Nakładam sobie właśnie go na pędzelek i Wpracowuję właśnie najpierw skrzydełka nosa delikatnie. Teraz dokładam troszeczkę, ale jak widzicie, ja tego dużo jakoś tak szczególnie nie biorę. To się tak wydaje, ale o, i broda. I strzepać nadmiar od razu, o, pyk, pyk, pyk. I to są te najbardziej newralgiczne momenty u mnie. No i teraz dużym pędzlem, to wtedy też za dużo tego, co ja z tym podkładem, pudru się nie nałoży, więc wpracowuję resztę właśnie w duży pędzel. To jest Glam Shop z kolekcji Royal. Bardzo lubię tą kolekcję, ale już jej od dawna nie ma. I czoło i tutaj policzki. O. A pod oczy użyję sobie pudru z Glam Shopu, który Wam pokazywałam w ostatnim haulu. Różne są bardzo sprzeczne opinie. Na razie ja jeszcze żadnej opinii o nim nie mam. Użyłam go dosłownie kilka razy, ale ponieważ był tutaj po prostu wysypany na wierzchu, to stwierdziłam, że czemu by nie. Więc dobra. Podkład z pudrem nałożony. Jeszcze raz Was przybliżę. Tak to w tej chwili wygląda. Moim zdaniem nie wygląda tak najgorzej. Mamy w tej chwili godzinę 8:56, więc no nie zajęło nam to dużo czasu. Zresztą praktycznie bez cięcia to było. Tak więc mogłyście dokładnie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ja sobie teraz wykończę makijaż, coś tutaj wymyślę. Muszę też podładować aparat, ponieważ jak zaczęłam nagrywać, to nie spojrzałam, po prostu zapomniałam go wczoraj naładować, no co tu dużo mówić. Pozamykam sobie pudry, żeby mi tu nic nie powysypywało się. Podładuję sobie aparat, wykończę makijaż, wypiję herbatkę i wrócę do Was już w pełnym, jakby wiecie, z pełną twarzą. Makijaż już skończony, jest w tej chwili 9:27, no to pół godzinki mi to zajęło, ale nie śpieszyłam się, nie jest to jakoś szczególnie skomplikowane. Wszystko macie wypisane na dole, cienie to jest Too Faced Born This Way, pomadka to jest Bite Beauty w kolorze Scorpion, takim właśnie bardzo ostrym. Róż to jest Colourpop, a rozświetlacz to jest Sephora, więc to tak w dużym telegraficznym skrócie. Więc niestety musiałam już nos wydmuchać, więc mam już troszeczkę naruszony podkład na nosie, co niezbyt dobrze wygląda. Ale tak ogólnie możecie się przyjrzeć właśnie, jak on wygląda teraz w kontraście z pomadką, to moja skóra wydaje się strasznie biała, ale wydaje mi się, że i tak dobrze wszystko widać. Tak więc tak ten podkład w tej chwili wygląda. Myślę, że generalnie no start testu można uznać za godzinę 9, kiedy się wyłączyłam pierwszy raz, no bo wtedy już podkład, korektor i puder były nałożone. Reszta to już bardziej takie, wiecie, tam Kosmetyczne poprawki na twarzy. To jeszcze teraz tylko przejdźmy do światła dziennego, żebyście zobaczyły właśnie, jak ten podkład wygląda w świetle naturalnym, chociaż ja tutaj mam bardzo dużo naturalnego światła i tylko tak w zasadzie tu po bokach lampy stoją, ale od przodu pada na mnie światło naturalne. Nawet się zastanawiałam, słuchajcie, czy nagrywać z lampami, czy bez, ale stwierdziłam, że z lampami zawsze jaśniej, zawsze będzie lepiej. No ale teraz możemy przejść właśnie do sypialni, gdzie jest po prostu światło naturalne i tam Wam jeszcze pokażę ten podkład z bliska. I tak wygląda ten podkład właśnie w świetle naturalnym. Jeszcze Was troszeczkę zbliżę. O, możecie zobaczyć. Jest dosyć jasny, co mi się podoba, ale to też już widziałyście na swatchach, że on wypada dosyć jasno. Natomiast nie tak blado jak na przykład Be Perfect czy jak Estee Lauder. On mimo wszystko jest jasny, ale nie jest biały. Jest właśnie taki delikatny, po prostu beżowy, lekko żółtawy, więc na mojej skórze dobrze wygląda. Nie do końca mi się podoba ten róż z Colourpop, który dzisiaj nałożyłam. Jakoś tak dziwnie wygląda. No ale chciałam tak bardziej pójść właśnie w takie pomarańczowe kolory, nie różowe, tak jak zazwyczaj różowy róż i tak dalej, tylko nałożyłam i bronzer, nałożyłam właśnie ten taki brzoskwiniowy róż. Muszę jakiegoś fajnego brzoskwiniowego różu poszukać, bo ten mi się nie do końca podoba, a wszystkie inne róże, jakie mam, są różowe. A nawet jeżeli ma podtony brzoskwiniowe, jak na przykład Natasha Denona, ten mini róż, to on i tak na moich policzkach wypada różowo. Więc muszę czegoś poszukać takiego faktycznie koralowego, brzoskwiniowego, takiego fajnego. Jeżeli coś macie, to mi podrzućcie. Więc tak w tej chwili to wygląda. Ja się odmeldowuję i widzę się z Wami za 5 godzin. Dobra, słuchajcie, jest godzina 14. Tak więc czas na pierwszy check-in. Ja dzisiaj powiem Wam, że mam dosyć aktywny dzień, bo nagrywałam przed chwilą haul, który widziałyście w poniedziałek na kanale, tak więc sporo siedziałam przed lampami. Nie poprawiałam makijażu, bo zaczęłam, wiecie, szykować się do tego haulu niedługo po nagrywaniu porannego filmu, więc jeszcze nie było takiej potrzeby. No ale zastanawiałam się właśnie, jak to będzie na koniec, jak skończę nagrywać haul. Siedziałam w lampach jednak trochę dłużej niż normalnie i powiem Wam, że no jest dobrze. Jak możecie zobaczyć, praktycznie w ogóle się nie świecę. Staram się w ogóle oddalić jak najbardziej od okna, żeby nie stać w takim ostrym świetle, tylko właśnie jak widzicie, no prawie że już pod drzwiami stoję, ale no całkiem nieźle wygląda ten podkład. Nos jest niestety trochę starty, dlatego że kichałam dzisiaj i smarkałam i troszkę mi się tusz rozmazał, ale miałam taki atak właśnie po prostu kaszlu, kichania, w ogóle wszystkiego, więc troszkę tutaj po prostu tusz mi się rozmazał. Natomiast tu w tych newralgicznych miejscach nic nie poprawiałam, tak więc możecie zobaczyć właśnie, jak podkład wygląda. Na czole też wygląda fajnie, no w porównaniu z tym Be Perfect ostatnio, to w ogóle wiecie, niebo a ziemia, jeśli chodzi właśnie o podkład. Tu widzę, że jednak no trochę to rozmazanie jest widoczne.
Tak więc tak, słuchajcie, no ten podkład naprawdę na razie się spisuje całkiem nieźle. Zobaczcie teraz przebitki z innymi pudrami. I ja ten podkład testowałam od grudnia, więc te przebitki tak naprawdę były na przełomie i grudnia, i stycznia, i lutego nagrywane w różnych stadiach w ogóle długości też moich włosów w ostatnich 3 miesiącach. Bo ja go kupiłam już dawno temu i właśnie tak z ochotą zaczęłam testować, ale potem miałam właśnie problemy ze skórą. Potem zaczęłam testować inne podkłady, no i to się tak właśnie, wiecie, w czasie odsuwało, odsuwało, odsuwało. No i stwierdziłam, że dobra, w końcu czas nagrać test, bo naprawdę przebitki już są, wiem, jak się podkład sprawdza. No i warto, żebyście wy też go poznały, jak będą jakieś promki, to żeby po prostu wiedzieć, czy warto go kupić, czy nie. Tak więc kończę gadanie, zapraszam Was w takim razie na przebitki, no i za kolejne 5 godzin na podsumowanie.
No to czas podsumować sobie dzień, jest 18:56, więc podkład dosłownie no równe 10 godzin mam na twarzy. Widziałyście go przed chwilą w przebitkach z innymi pudrami, tymi mniej i bardziej matującymi. No i widać, że jednak jak puder jest taki trochę mniej matujący, typu Lancome czy Laura, no to podkład tak się troszkę wyświeca, aczkolwiek nie ma jeszcze dramatu. Jak jest dobry puder matujący typu Too Faced Peach Perfect, no to podkład wyglądał moim zdaniem troszkę jednak lepiej. Mimo wszystko na koniec dnia on się troszeczkę wyświecał. Mam wrażenie, że tutaj akurat w tej kombinacji z pudrem Paese wygląda najlepiej, bo powiem Wam, że no praktycznie żadnego świecenia nie ma. No to jest ewenement, bo mi się to bardzo rzadko zdarza, jeśli chodzi o podkłady i pudry. Jednak jakieś tam wyświecenie się jest. A tutaj ta kombinacja wygląda naprawdę bardzo dobrze. No i też przypomnę Wam, że właśnie ja dzisiaj też nagrywałam w ciągu dnia jeszcze inny film, więc troszeczkę dłużej siedziałam w lampach, trochę więcej miałam ruchu i tak dalej. Oczywiście no też pewnie inaczej to wygląda, nie wychodziłam na zewnątrz, nie chodziłam w maseczce, no bo już teraz nie trzeba chodzić w maseczkach. Natomiast ogólnie powiem Wam, że jestem z tego podkładu bardzo zadowolona. Jest to jeden z nielicznych wysokopółkowych podkładów, który u mnie dobrze się sprawdza. Innym takim wysokopółkowym jest na przykład Tarte, ten Foundcealer Babassu, coś tam, coś tam. To on się u mnie dobrze, dobrze sprawdza. Estee Lauder Double Wear też całkiem ok i MAC Studio Fix. To są takie chyba pierwsze, które przychodzą mi do głowy, które naprawdę całkiem fajnie się u mnie sprawdzały. Więc jeżeli się zastanawiałyście nad tym podkładem, to zachęcam Was, jeżeli nie wiem, nawet nie wiem w sumie, chyba Bobbi Brown w niektórych Douglasach pewnie jest stacjonarnie i pewnie można by było wziąć próbkę. Więc jeżeli macie taką możliwość i zastanawiałyście się nad tym podkładem, macie podobną skórę do mnie i widzicie, że podobne rzeczy Wam się sprawdzają, no to ja bym się zastanowiła właśnie nad tym podkładem, czy by go właśnie nie wypróbować, no bo zobaczcie, zresztą zapomniałam Was w ogóle przybliżyć na koniec dnia. Tak wygląda moja skóra na koniec dnia, więc naprawdę powiem Wam, że no tu świecenia praktycznie w ogóle nie ma. Wspominałam Wam, że trochę dzisiaj kaszlałam i kichałam i prychałam, więc jestem nieco rozmazana tutaj pod oczami, więc no ale tutaj akurat był korektor. Natomiast tak ogólnie, no na przykład broda, która też u mnie jest dosyć często problematyczna, no to też nie ma takiego dramatu. Nawet moim zdaniem tutaj ten obszar, gdzie troszeczkę dokładałam korektora rano, też nie wygląda tak najgorzej, nic się tutaj właśnie nie rozwarstwiło, nie zważyło. Więc no powiem Wam, że to jest chyba jeden z lepiej wyglądających podkładów w ostatnim czasie, jaki testowałam. Z tych ostatnich podkładów, które testowałam, to chyba tylko Eveline dobrze wyglądał. Oczywiście wiadomo, no nie porównujmy Eveline do Bobbi Brown, bo to są zupełnie inne półki cenowe. Natomiast no nie miałam szczęścia ostatnio do podkładów, więc bardzo się cieszę, że ten się po prostu dosyć dobrze sprawdził. Możecie zobaczyć, że zużycie jest całkiem konkretne, jeśli chodzi o ten podkład, dlatego że ja go też używałam po prostu w międzyczasie, niekoniecznie nagrywając przebitki, po prostu tak sobie, bo widziałam, że mi się fajnie sprawdza.
Więc ja po prostu miałam ten podkład gdzieś tam na wierzchu i jeżeli była taka potrzeba, to po prostu używałam tego podkładu na pogrzeb mamy, jak musiałam na cały dzień wyjść i tak dalej, to też używałam tego podkładu i naprawdę powiem Wam, że no, bo podoba mi się, jak wygląda. To będzie taki podkład, który będę mogła używać, jak będę testować pudry. Właśnie czy na przykład dobrze utrzymują mat. A jeżeli nie oglądałyście poniedziałkowego haulu, no to może nie wiecie, ale kupiłam dwa nowe pudry, żeby właśnie wypróbować i sprawdzić, czy będą dobrze utrzymywać mat, jak będą się zachować na mojej skórze, więc pewnie niedługo sobie też je z tym podkładem wypróbuję. Jeżeli nie widziałyście tego haulu, to tutaj Was odsyłam, no i oczywiście na ekranie końcowym będzie też odnośnik. No dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie testu tego podkładu. Jestem bardzo zadowolona, że coś się fajnego trafiło i przynajmniej jest jakiś podkład, który mogę Wam polecić i który jest naprawdę fajny. Oczywiście ja wiem, on jest cholernie drogi, więc jak najbardziej ja to rozumiem, więc na ekranie końcowym zostawiam Wam playlistę do podkładów drogeryjnych oraz podkładów wysokopółkowych, tak żebyście mogły zobaczyć albo te tańsze, albo te droższe, w zależności oczywiście od tego, który segment Was interesuje, chociaż tak jak Wam wspominałam na początku, czasami ciężko jest przypisać któryś podkład do któregoś działu, tak więc no, ale ten akurat jest ewidentnie wysokopółkowy. Tak więc bardzo się cieszę, że przynajmniej coś fajnego teraz będę miała do używania, bo ja lubię jednak zmieniać podkłady. Przez jakiś czas używałam właśnie podkładu Tarte, teraz sobie będę używać tego podkładu, więc tak, słuchajcie. Kolejny podkład, który będę testowała, to jest podkład L'Oreal True Match Serum Foundation. Podkład, o którym ostatnio jest bardzo głośno, więc z kolei schodzimy z wysokiej półki do tej półki, powiedzmy, że średniopółkowej, bo on gdzieś tam chyba w normalnej cenie kosztuje 80 zł, ale można go w okolicach 50 zł dorwać. Tak więc to będzie kolejny podkład, który będę testowała, tylko dajcie mi chwilkę. Już go troszeczkę używałam, natomiast na chwilę przerwałam. Będę do niego wracać i możliwe, że w przyszłym tygodniu albo w kolejnym właśnie ten test podkładu się pojawi. Tak więc jeżeli lubicie testy podkładu, no to gorąco Was zachęcam do zasubskrybowania, do polajkowania tego filmu. No i jeżeli macie jakieś podkłady na oku, które Was zaciekawiły, to dajcie znać ewentualnie, co byście chciały, żebym przetestowała. Nie zawsze wszystko jestem w stanie przetestować, cały czas u mnie leży na przykład, leżą próbki podkładu Lysy Eldridge, którego jakoś tak nie mam kiedy wtrącić, bo te próbeczki są takie małe, że boję się, że użyję raz i tyle było. Więc też się zastanawiam, czy może gdzieś to nagrać, czy może nie i tak, wiecie, tak się waham, ale też na przykład w haulu Wam pokazywałam, że mam próbki podkładu Glam Shop, tego rozświetlającego i już ostatnio słyszałam u Hani na Insta Stories, że będzie kolejny podkład, więc cały czas wychodzą jakieś nowe podkłady. Przypominam Wam też, że na moim OLX-ie jest wyprzedaż podkładów, które po prostu gdzieś zalegają mi w szafce i których chcę się pozbyć, tam podkłady za 20 zł, więc jeżeli macie ochotę po prostu coś sobie tam upolować, kupić podkłady Affectu, Rimmel, Max Factora i tak dalej, no to zajrzyjcie na OLX, zobaczcie, bo tam wtedy też możecie możecie coś upolować. Więc dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli miałyście ten podkład, to dajcie znać, jak Wam się on sprawdza, czy jesteście z niego zadowolone. Powiem Wam, że kusi mnie z tych wysokopółkowych ten nowy podkład Make Up Forever. Podobno jest bardzo fajny, więc nad nim się też zastanawiam, ale może poczekam na jakieś fajne promocje, albo może, nie wiem, jakiś Sephora Box ciekawy, chociaż ostatnio Sephora ma kiepskie te boxy, więc zobaczymy, poczekamy na jakiś właśnie może minus 20%. Tak więc tak, dajcie mi znać, czekam na Wasze komentarze, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!